Późne miasto rzymskie. Piękne świątynie, ogromne fora, bardziej imponujące i wspaniałe niż to, co wiele współczesnych miast ma do zaoferowania. Piękny styl architektoniczny, mnóstwo statuj wszędzie, często pokryte złotem, niewiarygodna ilość sztuki klasycznej, wielu ludzi spacerujących ulicami, zapracowani właściciele sklepów, bogaci arystokraci, a potem ogromne łaźnie, miejsce spotkań tysięcy ludzi, niezrównane w swojej wspaniałości, potem gigantyczne biblioteki, gargantuiczne teatry i amfiteatry. Gdy myślimy o późnorzymskim mieście, mamy na myśli pozytywne aspekty życia Rzymian w tamtym okresie. Czy jednak wszystko było naprawdę takie piękne w późnej starożytności? Czy późnorzymskie miasto było naprawdę tak piękne, jak chciałyby nam wmówić nasze czasem zromantyzowane okulary, przez które patrzymy na starożytną historię Rzymu? Kiedy oglądamy rekonstrukcje późnorzymskich miast, to zazwyczaj są to animacje komputerowe, które skupiają się na budynkach, na samej strukturze miejskiej. Pomagają wyobrazić, jak wyglądały budynki rzymskiego miasta. Pasująco do naszej analizy późnorzymskich miast, większość trzy D rekonstrukcji starożytnego Rzymu jest umiejscowiona w roku trzysta dwadzieścia N R, czyli już w późnym Cesarstwie Rzymskim. To właśnie wtedy miasto Rzym osiągnęło swój największy rozmiar pod względem rozwoju miejskiego. To właśnie wtedy wszystkie znane budynki zostały ukończone. Opisałem tą fascynującą koncepcję w filmie tutaj. Cesarz Maxentius był w rzeczywistości nieznany wielu płodnym budowniczym. To właśnie on rozpoczął ostatnie wielkie cesarskie projekty budowlane w Rzymie. Bazylika Maksencjusza, świątynia Weromulusa, nowy hipodrom i mauzoleum poza miastem. Większość tych struktur została ukończona za panowania Konstantyna, który przypisał sobie całą zasługę za ich budowę. Ale kiedy oglądamy animacje komputerowe starożytnego Rzymu czy innych rzymskich miast, musimy zrozumieć, że są to wersje zidealizowane. Często nawet nie widzimy ludzi, a skupiamy się tylko na pozytywnych aspektach miast, czyli na imponujących budynkach i cesarskim przepychu. I rzeczywiście ten cesarski przepych był w częściach absolutnie nienaruszony aż do późnego Cesarstwa Rzymskiego. Na przykład miasto Rzym wyglądało absolutnie wspaniale przed trzema splądrowaniami w piątym wieku. Gdybyś spacerował po starożytnym Rzymie w czterysta roku N R, wszystkie cesarskie budynki nadal stały z całym ich pięknym zdobnictwem w pełni nienaruszonym. Na pierwszy rzut oka moglibyśmy pomyśleć, że wszystko było w porządku w późnym Cesarstwie Rzymskim, a więc niszczycielskie wydarzenia następnych osiemdziesięciu lat mogłyby nas zaskoczyć, gdybyśmy nie przyjrzeli się bliżej. Ale tak samo jak na przykład współczesne San Francisco wygląda ładnie z daleka ze swoją błyszczącą, lśniącą linią horyzontu, ale jeśli przyjrzymy się bliżej, to absolutnie nie wygląda już tak ładnie w całkiem wielu miejscach.
Dlatego, wyobrażając sobie późne miasta rzymskie, powinniśmy spróbować zdjąć różowe okulary i wyobrazić sobie, jak musiało naprawdę wyglądać życie dla poszczególnej osoby. Zacznijmy od tkanki miejskiej, ponieważ w rzeczywistości około roku czterysta naszej ery wszystko nie było już tak błyszczące, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Na przykład świątynie, te wspaniałe struktury, w których starych bogów grecko-rzymskich czczono przez ponad tysiąc lat, zostały zamknięte na rozkaz chrześcijańskich cesarzy po Konstantynie. Szczególnie po Teodozjuszu stało się to trwałe i mimo że były próby odwrócenia tej polityki nawet za późnego zachodniorzymskiego cesarza Antemiusza, nigdy się to nie wydarzyło. I tak te struktury zaczęły powoli gromadzić kurz i niszczeć. Możemy sobie wyobrazić, że w wielu częściach imperium, szczególnie na peryferiach, takich jak w Brytanii, ten proces rozkładu zaczął się wcześniej i był znacznie szybszy. Na przykład w Londinium stara grecko-rzymska świątynia na centralnym forum była w czterysta roku naszej ery opuszczoną ruiną i możliwe, że nawet już nie stała, ponieważ została splądrowana w poszukiwaniu materiałów budowlanych. Podobnie było w Lutetia Parisiorum, obecnym Paryżu. Starą świątynię centralną opuszczono i użyto jako materiał budowlany do budowy murów obronnych, gdy Alemanni grozili zdobyciem miasta w dwieście sześćdziesiątym roku naszej ery. Już podczas kryzysu w trzecim wieku wiele miast zostało faktycznie częściowo lub całkowicie opuszczonych, zwłaszcza na obrzeżach imperium. Agri Decumates utracono na rzecz Alemanii po dwieście osiemdziesiątym roku naszej ery. Prowincja Dacji została ewakuowana przez samego Aureliana, żeby wymienić tylko kilka. To właśnie podczas kryzysu trzeciego wieku zaczęliśmy obserwować coraz większy upadek rozprzestrzeniający się po rzymskich miastach. Nawet w największych miastach imperium to było powszechne zjawisko. Na przykład wczesne chrześcijańskie fonetyki zniszczyły wspaniałą świątynię Serapisa w Aleksandrii w trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku na N E. W Konstantynopolu stare świątynie na Agorze Bizancjum prawdopodobnie opuszczono i pozostawiono na pastwę losu około czterysta roku N U R R. Nawet w Rzymie, twierdzy starożytnego kultu, nowe kościoły były budowane z pozostałości materiałów ze starych, niszczejących grecko-rzymskich świątyń lub innych struktur, które popadły w ruinę. Tak więc późne miasto rzymskie było w rzeczywistości już przesiąknięte rozkładem, który rozprzestrzeniał się z coraz większą prędkością. Ale nawet dla jednostki późna starożytność często już nie była zabawnym czasem. Zanim przejdziemy dalej, polubimy ten film i zasubskrybujmy kanał, by nie przegapić przyszłych odcinków o fascynującym późnym Cesarstwie Rzymskim. Rozważ wsparcie mojej pracy na Patreonie lub poprzez członkostwo na YouTube. Długoterminowa stabilność tego kanału naprawdę zależy od Twojego wsparcia. Na serio, ten kanał nie działałby bez naszych członków z Patreon i YouTube i chciałbym podziękować każdemu, kto wspiera ten kanał w jakiejkolwiek formie. Dziękuję Wam, przyjaciele.
Więc same miasta zaczynały coraz bardziej niszczeć, szczególnie stare pogańskie struktury. Ale były też szerzące się choroby. W istocie populacja rzymskiego miasta zawsze się kurczyła. Nawet w swoim najlepszym okresie gęsto zaludnione centra cesarskiego Rzymu doświadczały więcej zgonów niż narodzin, a populacja dużych miast musiała być ciągle uzupełniana nowymi ludźmi ze wsi. Inaczej populacje Rzymu, Aleksandrii, Konstantynopola, Antiochii i innych dużych miast imperium całkowicie by się załamały w ciągu kilku pokoleń. To dlatego, że higiena w tamtych czasach była, delikatnie mówiąc, słabo rozwinięta, więc połącz wysoką gęstość zaludnienia jak w Rzymie i Aleksandrii, które analizowałem w tych dwóch filmach tutaj, połącz taką ekstremalnie wysoką gęstość zaludnienia jak pięćdziesiąt tysięcy osób na kilometr kwadratowy, a nawet więcej, z nieistniejącą wiedzą o rozprzestrzenianiu się patogenów i możesz sobie wyobrazić, że choroby były powszechne. Patogeny mogły łatwo rozprzestrzeniać się w miastach rzymskich, szczególnie termy były niewiarygodnym ściekiem wielu różnych wirusów i bakterii. Woda w basenach z ciepłą i zimną wodą nie była bardzo często wymieniana, a nie zawierały one chloru, jak w nowoczesnych basenach. Więc wszelkiego rodzaju zarazki mogły łatwo mnożyć się w wodach rzymskich term. W konsekwencji chodzenie do łazienek było prawie gwarancją złapania jakiegoś rodzaju choroby lub przynajmniej układ odpornościowy byłby bardzo obciążony. Dlatego wielkie pandemie w Cesarstwie Rzymskim mogły tak łatwo się zdarzyć. I dlaczego rozprzestrzeniały się tak szybko po rozległej sieci dróg. Ludzie regularnie podróżowali po całym imperium, a gęste miasta były idealnym miejscem do rozmnażania bakterii i wirusów. Były lokalne wybuchy nawet w Republice Rzymskiej i wczesnym imperium, ale już w sto sześćdziesiątym roku naszej ery nastąpiła pierwsza duża pandemia, potem w dwieście pięćdziesiątym roku druga, a potem zaraza Justyniana w latach pięćset czterdziestych i tak dalej. Ale nawet pomijając te duże wybuchy, czas i znowu dochodziło do lokalnych epidemii, najczęściej również w gęsto zaludnionych centrach miejskich, a nie na wsi. Więc późne miasto rzymskie było domem dla wielu patogenów, a więc wiele osób ciągle chorowało w miastach i zarażało się wszelkiego rodzaju chorobami, co znacznie zwiększało szanse na śmierć. Dodaj do tego urazy i infekcje, a zrozumiemy, dlaczego rzymskie miasto zawsze było netto odpływem ludności. A potem musimy sobie wyobrazić, jak niesamowicie źle musiało pachnieć gęsto zabudowane miasto, takie jak Rzym czy Konstantynopol. W całych miastach były publiczne latryny, które, jak możemy sobie wyobrazić, nie były naprawdę higieniczne. Higiena w ogóle była praktykowana tylko przez bogate elity, które zresztą za wszelką cenę unikały publicznych latryn. W tych latrynach nie było papieru toaletowego, a rodzaj gąbki na patyku był współdzielony, wyobraź sobie to, czyszczony tylko powierzchownie, a potem używany ponownie przez inną osobę.
Czy jest lepszy sposób na rozprzestrzenianie chorób niż ten? Więc dlatego latryny były odwiedzane tylko przez niższe klasy, które nie miały innego wyboru, jak tylko z nich korzystać, ponieważ w dużych rzymskich budynkach mieszkalnych insulae nie było toalet, duże domusy. Wyższe klasy miały swoją własną bieżącą wodę i toalety, ale insulae, wiele budynków mieszkalnych w rzymskich miastach nie oferowały takiego luksusu, ale oczywiście czasami, gdy ludzie w tych insulae naprawdę musieli skorzystać z toalety, załatwiali swoje potrzeby w garnkach i oczywiście nierzadko opróżniali je na ulicę. Na szczęście Rzym miał system kanalizacyjny, ale nawet to nie mogło magicznie usunąć niechcianych zapachów. Dlatego możemy sobie wyobrazić, jak niewiarygodnie źle pachniały Rzym czy inne późnoantyczne miasta musiały pachnieć. To musiało być nieznośne dla naszych nosów, czego oczywiście nie możemy zobrazować na tych pięknych, trójwymiarowych renderach późnoantycznego Rzymu czy późnoantycznego Konstantynopola. Jednak zapach prawdopodobnie bardzo się różnił, ponieważ duże otwarte przestrzenie, fora, nie zawierały publicznych latryn, a wiatr nabierał tam większej prędkości, rozpraszając nieprzyjemne zapachy. Ogólnie możemy sobie wyobrazić, że biedniejsze części późnorzymskich miast pachniały znacznie gorzej niż bogate części czy wielkie cesarskie fora. A biednych części miast było naprawdę dużo, szczególnie po kryzysie trzeciego wieku, po pogorszeniu jakości rzymskich monet, po tym jak inflacja wymknęła się spod kontroli, różnica między bogatymi a biednymi wzrosła jeszcze bardziej. Zjawisko, które możemy odnosić do obecnych czasów wysokiej inflacji. Więc na pewno było więcej slumsów w późnorzymskim mieście czterysta N R niż w rzymskim mieście Augusta czy Trajana. Na pewno było też więcej bezdomnych ludzi czy żebraków w późnym imperium niż we wczesnym imperium. Gospodarka już nie była tak dobra jak kilkaset lat wcześniej i nie trzeba mieć dużej wyobraźni, aby zrozumieć, że byłoby to dość widoczne podczas spaceru po późnorzymskim mieście. Ale co gorsza, bogaci obnosili się ze swoim bogactwem w coraz bardziej rosnący błahy sposób, jak opisał to Ammianus Marcellinus, słynny późnorzymski historyk, który mieszkał w Rzymie pod koniec swojego życia, czyli w latach trzysta dziewięćdziesiątych N G R, i opisał w żywy sposób całkowitą dekadencję, którą bogaci wykazywali gdzie tylko mogli, w najbardziej przesadzony sposób. Ale jednocześnie moglibyście zobaczyć całkowity kontrast do żebraków i bezdomnych o wiele bardziej niż podczas zenitu Rzymu. Dlatego, kiedy wyobrażamy sobie późnorzymskie miasto, bardzo kuszące jest wyobrażenie Rzymu jako światła wśród narastających ciemności średniowiecza ze swoimi złotymi posągami i świątyniami z lśniącego marmuru.
Aby uzyskać pełny i realistyczny obraz, powinniśmy wyobrazić sobie późnorzymskie miasto takim, jakim naprawdę było. Tak, nadal była tam wspaniałość, tak, nadal była tam cesarska magnificencja i piękno, ale była tam również degradacja, spustoszenie, niewiarygodna bieda oraz szerzące się choroby i śmierć. Późnorzymskie miasto musiało więc prezentować bardzo mieszany obraz. Kontrasty były z pewnością dużo bardziej wyraźne niż podczas zenitu Rzymu w pierwszym i drugim wieku naszej ery. Więc następnym razem, kiedy wyobrażamy sobie późnorzymskie miasto, powinniśmy również wyobrazić sobie, że jest wypełnione ludźmi i wszystkimi dobrymi i złymi rzeczami, które niesie ze sobą wysoka gęstość zaludnienia w upadającym imperium. A jeśli jesteś zainteresowany dowiedzeniem się więcej o tym, jak dokładnie wyglądał Rzym w swoim apogeum, możesz obejrzeć ten film tutaj w prawym górnym rogu, ale jeśli jesteś bardziej zainteresowany tym, jak wspaniała była Konstantynopol w swoim zenicie, możesz obejrzeć inny film w prawym dolnym rogu. Dziękuję ponownie wszystkim przyjaciołom historii Rzymu, Gratias Tibiago i Benevalete.